Witajcie, to jest kolejny odcinek z serii Od Ursusa do Luksusa. I dzisiaj pomagamy Nice'owi wapnować jego dwa pola. Gdzie ty, Nice, jedziesz, po pierwsze? I tutaj właśnie Nice, ja ładuję Nice'a 60 odnowiona, w poprzednim odcinku widzieliście, tu dokupiony i szufla. I tutaj jego nowy rozsiewacz ECW 8 ton. W poprzednim odcinku Nice mówił, że żebyśmy pokazali, pierwsze co zrobimy w następnym odcinku, to pokażemy wam ten rozsiewacz, bo w poprzednim odcinku nie zdążyliśmy. No i właśnie o taki mały 8 ton. I tu moją 60 będzie rozsiewał, bo moja 60 nie ma tuera jeszcze. No, to teraz Nice, przywitaj się.
I tak. Dzień dobry, drodzy widzowie, zostawcie lajka, suba i komentarz. A jeszcze a propos nowych nabytków i w ogóle, to ja chciałam powiedzieć, że kupiłem ten obciążnik, tylko że to się nie nagrało niestety i
A. No, obciążnik taki sam jak mam na tej innej serii. No, to jedziesz.
ja już mogę jechać, nie?
No to jedź wapnu już. My się tam pójdziemy na piechotkę.
Okej.
Powolutku przejdziemy. Zobaczymy, jak ty tam będziesz wapnował. Czy nie jest zbagowany ten rozsiewacz. A jak jest zbagowany, to będziesz musiał jakiś inny sobie kupić. No i lecimy. Ten po sąsiedzkich łąkach se jedzie, a co się będzie patyczkował drogą.
A po łąkach to co tu ta łąka, Boże.
No.
A i w następnym odcinku planuję jeszcze kupić kostkarkę. Nie, przepraszam, nie kostkarkę. Nie kostkarkę, tylko belarkę, o.
No, prasę do kostek.
Prasę, no tak.
Tą do kostek tych małych, czy do...
Nie, ogólnie mówiąc, myślałem, że do okrągłej, wiesz?
A, ten od razu w turtki będzie leciał. O, no leci. Patrzymy, czy działa. Nie. Zepsuło się. Nie, nie jedź nawet, nie jedź nawet dalej, nie jedź. To jest ten właśnie zbagowany. Puść. Czekaj, daj. O nie. Czyli, że to jest ten właśnie zbagowany. I jeden ECW, czyli o ten. To zasypanie tego ECW-ka nie. Będziemy musieli w zdziebko inny sposób wysypać, bo chyba nie da się wyładować. No, nie da się. Fajnie.
No, czyli jak jest, macie takie coś, jak się wam robi, właśnie jak tutaj, jak Nice przejechał, to znaczy, że jest ECW zbagowany i trzeba w przeciwną stronę rozsiewać. Widzicie, teraz pojechałem w drugą stronę i już dobrze rozsiewa. No, chcesz się Nice tak bawić? A, ten... Ty chyba kupiłeś ten sam, o ile się nie mylę.
Nie, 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 to całkowicie inne.
Albo weź skocz po tamten mój.
Co to tam będzie?
No po mój, po mojego ECW-ka. To moim będziemy mogli rozsiewać.
Dobra, nie, już mam ten, już mam ACWK.
Na szybko kupił.
Weź, dobra, to rozsyp tamtego, a ja przyjdę z kolego.
A ty jedziesz już rozładować?
No daj mi, to ja go rozładuję, a ty nie.
Znaczy ty jedziesz tamtego załadować?
Albo dobra, rozładujmy już.
Tak?
Jeszcze raz powtórz, bo...
Ty jedziesz załadować tamtego, nowego, coś se kupił.
Tak, tylko bym musiał odczepić.
No to odczepisz. Też mi problem. Co nie, widzowie? No niestety. Wiedziałem, że któryś właśnie z tych ECW-ków jest zbagowany, tylko nie pamiętałem który. I Nice akurat wybrał tego zbagowanego. Jeszcze tu trzeba poprawić. No po sąsiada łące będziemy jeździć, a co tam?
Alixon, ty wracasz już?
Tak, dopiero, na pewno. Dopiero, nie wiem, 6% dopiero rozsypałem na tego wapna.
Dobra, ty, dobra, trudno, sprzedaj już tego. Może ja jeszcze go ten sprzedam.
Nie sprzedawaj, co ty tyle wapna chcesz zmarnować? Oszalałeś?
No i tak trzeba będzie poprawić.
Nie trzeba będzie poprawić. Zobacz, jak jedziesz w przeciwną stronę pola, nie jedziesz po długości, tylko po szerokości, to działa. Nie wiem jak działa ten bug. Albo to nie jest bug, albo nie wiem. Po długości pola nie można robić, ale po szerokości już robi dobrze. Więc jak ktoś ma kwadratowe pole, to dla niego to jest bez różnicy. Ale jak ktoś ma właśnie taki pasek, no to już trzeba się ukręcić, ujeździć.
Jest.
No.
O co ty Nice teraz robisz? A...
No jadę po kolejnego.
No to pojedź go od razu tankuj, a ja tego wysypię, to odczepię go.
Tego oddam już. Tego oddam.
No.
Albo weźmiesz go i oddasz go tutaj pod sklep.
No to ok.
Bo sąsiad nie jest...
No właśnie taki miałem plan.
Bo on ogólnie, widzowie, nie jest
Kupiony?
kupiony. Nie, nie jest kupiony, tylko nie jest wypożyczony. O.
O, no to... No i trzeba będzie... Jakoś to się tam zrobi. Ale widzę, że weź może nawet nie tankuj tamtego. Nie zasypuj go.
A i tak będzie mi potrzebny, bo jest kolejne pole przecież.
No dobra, kolejne pole, ale widzę, że ci jeszcze zostanie w tym ECWK wapna. Więc tamtego nie tankuj, nie ładuj. Bo ci się nie opłaca, przykryjesz tamtą pryzmę, co jest to, co zostało i już.
Jesteś pewien?
Najwyżej.
A jesteś pewien, że nie trzeba ładować już?
No na stówę, bo dopiero 8% wapna mi uszło. Czekajcie. O. Ja to nic przypadkiem. Nic nie zrobiłem.
Ja świniaczką może trochę poodglądać.
To możesz im buraków dać.
No właśnie wiem.
No i lecimy z tym dalej. No i się zrobi, pomożemy Nice'owi. Potem Nice będzie nam pomagał. Jak my będziemy Nice'owi pomagać, Nice nam i jakoś tam będzie leciało.
Tak, Co wy na to, widzowie, żeby... Oj, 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 zgubiłem trochę co miałem mówić, ale zaraz
<laughs>
Co wy na to, widzowie, żeby wziąć mój siewnik do kukurydzy, słonecznika, soi, buraków cukrowych, bawełny i lucerny bodajże.
I buraków.
Co wy na to, żeby wziąć po prostu? I
No i wysłów się.
no wiem. A i ten. Zasiać buraki i jeszcze kopać buraki dla świniaków. Albo świniaki zasiać.
Zasadzić.
Zasadzić, przepraszam.
Bo jestem na biuraszna, wulgarna. Zasadzić i potem wykopać tą kopalnię, co ja go mam, tylko że on może być do kartofli, do ziemniaków znaczy się i do buraków. Tylko muszę przystawkę winowy musiał być, wiecie?
No. Albo kupisz sobie jakąś dwurzędową sadzę kopaczkę najwyżej.
Ale to... Albo tak.
Albo pożyczysz od jakiegoś sąsiada, bo tu na pewno mają.
To słyszałem.
No i jakoś tam leci, nie? Ja chyba po tych żniwach, co będą, kupię sobie, nie wiem, może cyklopa, chociaż nie wiem, czy mi się to opłaca. Cyklop. Czy może też tura, czy cyklopa, tura, czy cyklopa, nie wiem.
Nie wiem, ale zależy, co chcesz robić, po co ci tu, bo ja na przykład tura sobie zapisałem do...
No, do krów. Do krów mi chodzi. I się zastanawiam, czy brać tura, czy cyklopa.
A ja bym wybrał tura, bo no, w sensie to tak chcesz.
Albo mini ładowarkę.
Tak, spoko. Ja ci nie wybrać tura, ale przecież to zależy gdzie.
No. Nie wiem, jeszcze będę się musiał zastanowić.
Albo spytać widzów.
No, o, najlepszy pomysł. To widzowie, piszcie na Instagramie, bo jeszcze komentarze do tej pory nie działają. Nie wiem, jak to zrobić.
No ej, Alixon, no nie bądź pewny.
Ale co, nie bądź pewny.
Bo pamiętaj, że to wyprzedzenie tak.
No wyprzedzenia, ale mało osób pisze trochę do mnie na Instagramie. I jeszcze nikt nie napisał, że ktoś wie, jak zrobić te komentarze. Jakby ktoś napisał, jakby ktoś w ogóle wiedział, to by już były komentarze zrobione, tylko że no.
Jakby już wiedzieli, jak się robi, to napisane czegoś takiego, to było dobrze, bo każdy by wiedział, musi pisać do Alixona na Instagrama, tylko
No, tylko że no. No, to piszcie też na Instagramie właśnie, co byście chcieli tutaj na serii. Czy tura, czy mini ładowarkę, czy może jednak właśnie, weź co to tam tak dudni u ciebie.
Klopa.
Cyklopa, ładowarkę, czy może tura. Byście chcieli do 60 na przykład. To piszcie wszyscy, piszcie na Instagramie, bo ja mam trochę taki dylemat. I ja bym wolał, żeby każdy widz, kto mnie ogląda, napisał. I to by było fajnie, i to bardzo fajnie. I właśnie piszcie, widzowie.
I jak to się nazywa? To na pewno zagości coś u nas tutaj na gospodarstwie. I no. I lecimy teraz do Nice'a na kolejne pole.
To będzie 20.
No, mamy jeszcze 6 ton. Dopiero 2 tony poszło na siódemkę, a 20 jest mniejsza. Tylko najpierw trzeba będzie sprawdzić, ale to i tak pewnie nie działa. Chociaż może by zadziałało. Nie wiem. Bo sąsiad ma zasiane? Zasiane ma. No, sprawdzimy, czy działa. Ten RCW tak jak powinien. No oczywiście, że nie. Ale z tym to jest. Myślałem, że trochę ładowania wam pokażę, ale...
Alixon?
No co tam?
A wiesz, że to jest chłopak?
Z czym?
Znaczy, w sensie nie ma kłopotów, bo... Ale nie, dobra, nieważne.
<laughs>
<laughs> Nie, bo tak pomyślałam sobie, przepraszam, serio. To i tak pomyślałam niepotrzebnie.
Ja cię.
Już chciałam mówić coś, ale...
No. No trochę tak wieczorem w nocy nagrywamy to z Nice'em.
A,
Tak troszeczkę jest może koło północy albo pierwsza w nocy.
Jest 46
Po pierwszej czy po północy?
o północy.
No to dobrze. A to dopiero będę wcześniutko. No i jeszcze trzeba będzie obejrzeć ten film.
O nie.
Czy jakiś poprawek nie trzeba będzie robić, albo w ogóle.
A tak.
No to
Jutro o 6 się obudzę.
jakoś koło trzeciej, jakoś druga, trzecia dopiero się położę spać. No. Tak to jest z tym YouTube'em. Co to tak tam u ciebie dudni? Co ty tam robisz, Nice?
A nic.
I dudni, i dudni, i szumi. No i jakoś tam leci. O, coś mi przycięło grę lekko. Tak tylko ciut.
A wyrobiłem się. No jeszcze nam czasu zostanie trochę. Z tego wapnowania u Nice'a. No a potem Nice nam pomoże przy siewach.
A co? A wiesz co?
No co tam?
Tak ci fajną rzecz powiedzieć.
No jaką?
Sąsiad powiedział, że mi wypożyczył ładowarkę swoją.
Jaką ładowarkę?
Wiesz, ten co mieszkał z tej podwyżki.
Ale jaką ładowarkę?
No Względa to.
Ale teleskopową mini ładowarkę.
Teleskopową, tak.
U, to na bogato.
No. 100 krów robi swoje.
Uhu. A co to tak u ciebie tam szumi ciągle? Weź to jakoś, nie wiem.
Jak myślisz, co to jest?
No nie wiem. To weź to zastrzel albo cokolwiek z tym zrób. Oczywiście, widzowie, nie można tak robić. Ja to oczywiście na żartach. W żartach mówię. Ale tak nie można. No i... O, idealnie pełną szerokością roboczą zgarnąłem. No i lecimy. Najgorzej tu jest z tym cofaniem tutaj. To przez całą... Nie jest to za szerokie pole, ale przez całą szerokość trzeba cofnąć, żeby to do płota zrobić, bo nie zajedzie się.
A wiesz, co sąsiad mi powiedział?
Co?
Bo powiedział, że jak patrz, że podpisuję z nim kontrakt taki, że ja biorę od niego ładowarkę, mogę pożyczyć na tydzień farmingowego jakby życia, grania, a w zamian za to ja mu wykonam 3 prace, które jeszcze dopłaci mi za to.
No. Grania, no. No to okej. Tylko z pustym bakiem oddaj, nie? Powiedz, że pełna, z pustym oddaj. To ci więcej nie pożyczy.
Nie, no zatankuję mu z 5 litrów, żeby dojechała do domu.
<laughs> Albo w ogóle na pusto. Kto wymyślił takie słupy obrośnięte?
Nie, no już trzeba poddawać, już tam z paliwem trochę.
No. A ty masz nice ten?
Mówię, z 5 litrów się wleje i tyle.
No.
No, jeszcze coś mówiłeś.
A masz, no, jak to się nazywa? Myjkę?
Myjkę, no mam. Chyba.
Chyba. Jaki znak zapytania taki? Chyba? Ja mam na bogato, widzisz, a ty nie.
Kurde. Myślałem, że się wyrobię, ale nie. Oczywiście, że nie. Gdzież. Tutaj trochę tak brzydko to zrobię, ale mi się już... Nie chce mi się już kręcić, cofać. To teraz trzeba zrobić tak, trzeba zrobić tak, tak. Idealno. Ej. No tak jest za dużo. No teraz jest optymalnie.
Alixon,
No co tam?
co ty na to, żeby w następnym odcinku zrobić takie coś jak zamiana ról?
Co? Jak zamiana ról?
W sensie ja bym zrobił to, co miałbym zrobić u tego sąsiada, a ty, ja bym ci jeszcze zapłacił do tego, a ty byś mi posiał trochę buraków.
No ale to jeszcze i tak, to dopiero za kilka odcinków będzie. Bo i tak trzeba będzie jeszcze, jak to się nazywa, porobić inne prace polowe. Nawozy i nawozy.
Jeszcze u sąsiadów trochę,
No.
w sensie sąsiad sąsiadów jeszcze tam właśnie ten chce otworzyć.
Ej, to masz tą myjkę czy nie?
Nie.
Dobra, to brudny rozsiewacz ci zostawiam, bo już rozsiałem.
Nie.
No.
A weź może patrz, patrzcie, jakie fajne.
No dobra, chodź tutaj. O, coś ty tutaj naodwalał.
Ojej.
Dobra, weź chodź, bo trzeba się już pożegnać z widzami. Skończyliśmy z planem, to co zaplanowaliśmy. Chodź tu, nice. Ładnie.
Szczęście.
Na tle 60. Mojej pięknej, nowiuśkiej. No. No to weź pożegnaj się jakoś ładnie z widzami.
To do zobaczenia w następnym kolejnym odcinku. Yo.
No. No to do następnego. Cześć.